Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś na recenzję monitora Philips. Jest to model 243B1JH. Serdecznie zapraszam. Jeśli nie chcecie oglądać całego materiału, już na wstępie mogę powiedzieć, że jest to naprawdę świetny monitor. Tak naprawdę jednostka jest kompletna. Mamy tutaj wszystko, co jest nam potrzebne, łącznie ze wszystkimi portami, z możliwością regulacji, pivot, wbudowana kamerka. Ten monitor jest naprawdę całokształtnie kompletną konstrukcją i naprawdę ja byłem z niej mega zadowolony. I gdyby nie to, że po prostu już posiadam większy monitor, przyzwyczaiłem się też do pracy na większej przekątnej, to naprawdę bardzo poważnie myślałbym nad jego zakupem, ponieważ jest to naprawdę monitor w mojej opinii kompletny w tej cenie, w tym budżecie. Tak więc zaczynając od samego designu monitora, design monitora jest dość nowoczesny. Mamy tutaj konstrukcję, która nie posiada zbyt dużych ramek. Te ramki tutaj po tych trzech stronach są minimalne. Dodatkowo sam monitor charakteryzuje się też głównie designem, że jest to sprzęt przeznaczony jednak do pracy. Sama podstawa, która ma pełen zakres regulacji, możemy ją sobie obracać o 360 stopni. Dodatkowo regulacja samego monitora, tutaj będziecie to mogli zauważyć na ujęciach, sama wysokość, możemy sobie po prostu pionowo używać monitora w trybie pivot, tak więc to jest, konstrukcyjnie monitor jest naprawdę świetny. Jeśli chodzi o podstawę, to tak ona się tutaj prezentuje. Ją sobie składamy tak naprawdę z tych dwóch elementów, czyli mamy podstawkę, tutaj wkręcamy śrubę do tego ramienia mocującego, no i samo ramię już do monitora, tutaj na taki zatrzask, tak więc sam też montaż monitora jest bardzo łatwy. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, to z tyłu mamy logo Philipsa, z przodu również. Dodatkowo, co warto zaznaczyć, mamy na froncie obok tego loga Philips czujnik po prostu światła, który nam tutaj dostosowuje regulację po prostu jasności oraz przyciemnienie. Warto zaznaczyć, że mamy kilka przycisków po prawej stronie, a na górze mamy taką fajnie, sprytnie schowaną kamerkę, którą możemy sobie po prostu jednym kliknięciem wysunąć. Pozwala ona również do korzystania z funkcji Windows Hello. Jeśli chodzi o przekątną, no to mamy tutaj 24 cale. Istnieją również po prostu wyższe przekątne. Ja testowałem model 24-calowy. Jeśli chodzi o złącza w tym właśnie monitorze, no to tak naprawdę konstrukcja jest też kompletna pod tym względem. Mamy pełen zestaw portów, który umożliwia podłączanie tak naprawdę wszelakich źródeł obrazu. Tak więc mamy tutaj DisplayPort, mamy również HDMI 1.4, dodatkowo USB typu C, które właśnie posiada DisplayPort, dodatkowo technologia DisplayLink. Możemy również za jego pośrednictwem ładować sobie urządzenia poprzez technologię Power Delivery. Tak więc to jest bardzo wygodne, gdy posiadamy MacBooka na przykład lub jakiegoś Della, który posiada właśnie złącze, które no jest właśnie wielofunkcyjne. Dodatkowo warto zaznaczyć, że mamy tutaj port Ethernet, mamy wyjście audio, wejście audio, ponieważ mamy tutaj również głośniki. Dodatkowo mamy wbudowany hub USB typu A, tak więc tutaj na boku mamy dwa porty, z których możemy korzystać. Może on służyć jako taki dodatkowy hub do pendrive'ów, do myszek, klawiatur, tak naprawdę do wszelakich akcesoriów. Warto zaznaczyć, że USB typu C pozwala nam po prostu na ładowanie z funkcją Power Delivery maksymalnie do 100 W, tak więc tutaj te MacBooki, nawet te większe, 15-16 calowe, powinniśmy bez problemu naładować też dość szybką prędkością. Ja mam MacBooka Air i tutaj bez problemu było to realizowane. Warto zaznaczyć, że w opakowaniu razem z monitorem mamy przewód HDMI, dodatkowo mamy przewód tutaj USB typu C z końcówką USB typu A, taką odczepianą. Ten właśnie przewód pozwala nam na przesyłanie obrazu oraz ładowanie urządzenia, tak więc jest to ten przewód wysokiej klasy. Jego standard opiera się o standard Thunderbolt, tak więc możemy ładować, przesyłać dane, ale również właśnie wyświetlać obraz. Dodatkowo mamy tutaj głośniki, są to dwa głośniki po 3 W, czyli mamy parę stereo. Wbudowana kamera, jest to kamera Full HD, która ma 2 megapiksele. Dodatkowo mamy mikrofon oraz wskaźnik LED, czyli możemy korzystać z funkcji Windows Hello, ale również do wideo rozmów. Tak naprawdę mamy już wbudowaną kamerkę z mikrofonami, tak więc no to jest bardzo wygodne rozwiązanie w czasie, gdy po prostu pamiętamy wszyscy, no była edukacja zdalna. Takie rozwiązanie na pewno bardzo się przyda. Jeśli chodzi o takie dodatkowe informacje, no to mam tutaj Power Sensor, który dostosowuje nam po prostu, pozwala nam oszczędzać energię. Gdy po prostu nie używamy monitora, to on potrafi się albo bardziej ściemnić, albo po prostu gdzieś tam wygasić. Tak więc no to jest bardzo takie intuicyjne rozwiązanie i bardzo takie też przydatne, pozwalające zaoszczędzić prąd, no i przez to przyczynia się do ochrony środowiska. Dodatkowo warto zaznaczyć, że nie ma tutaj problemu z właśnie obsługą systemu Windows, jak i macOS. Jeśli chodzi o takie informacje dotyczące regulacji, no to regulacja wysokości jest to 150 mm, czyli możemy sobie podnieść lub obniżyć o właśnie taką wysokość. Obracanie w pionie jest to właśnie 90 stopni, czyli możemy sobie zrobić pivota. Obracanie w poziomie jest to 180 stopni, no i pochylenie od minus 5 do 30 stopni, tak więc jest to no bardzo wysoki zakres regulacji. Ta podstawa jest naprawdę bardzo świetna i no bardzo, bardzo przyjemnie mi się korzystało z tego właśnie monitora. Jeśli chodzi o wagę, no to tutaj sam monitor razem z podstawą waży 4,88 kg, a monitor bez podstawy, gdy zechcemy go zamontować po prostu w inny sposób, jest to 3,27 kg. Sam panel jest to panel O rozdzielczości Full HD, tutaj przekątna jest to 24 cale w technologii IPS, tak więc te kolory są naprawdę bardzo takie żywe, przyjemne, bardzo miło korzysta się z tego ekranu. Myślałem, że Full HD będzie tutaj niewystarczające, ale przy 24 calach jeszcze jest to takie akceptowalne, chociaż no ta rozdzielczość mogłaby być wyższa, ale do pracy jest ona spokojnie wystarczająca, również do gier. Sam produkt jest z przeznaczeniem do pracy, ale można również na nim pograć, tutaj nie ma z tym żadnego problemu. Sam monitor ma tutaj sRGB, tak więc to pokrycie występuje. Dodatkowo warto zaznaczyć z takich dodatkowych informacji, że możemy sobie go zabezpieczyć linką Kensington Lock. Dodatkowo mocowanie VESA 100 na 100, tak więc możemy sobie bez problemu zamontować ten monitor na ścianie. Warto zaznaczyć, że właśnie są tutaj te głośniki. To jest jak dla mnie rzecz dosyć ważna. Ja lubię mieć głośniki wbudowane już w monitor, po to, żeby po prostu nie stawiać sobie dodatkowych urządzeń na biurku, zachować jakiś tam minimalizm. Nie są to najlepsze głośniki, ale do takich codziennych po prostu czynności są one akceptowalne. No i tak właśnie prezentuje się sam monitor. Ja powiem Wam szczerze, że jego użytkowanie naprawdę sprawiało mi dużo przyjemności. Sprzęt, jak już wspominałem nieraz w tym materiale, jest bardzo kompletny. Tak naprawdę mamy tutaj wszystkie porty, łącznie z USB-C, co jest takim no, krokiem naprzód, krokiem w przyszłość. Tutaj jest to naprawdę bardzo wygodne rozwiązanie. Ja również w swoim monitorze mam USB typu C z możliwością ładowania oraz przesyłania obrazu i właśnie z tego korzystam. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, bo jednym kablem możemy sobie po prostu załatwić sprawę przesyłu obrazu, przesyłu danych oraz ładowania naszego urządzenia. Dodatkowo mamy tutaj hub USB, to też się przydaje, a nie jest standardem w monitorach, ale właśnie w tej wyższej klasy monitorach to się znajduje i to jest bardzo też dobre, wygodne rozwiązanie. Gdy brakuje nam portów w komputerze, możemy sobie je rozszerzyć monitorem, a wiadomo też w komputerach stacjonarnych nie musimy sięgać do tych portów gdzieś tam. Ten komputer zazwyczaj stoi pod biurkiem. Tutaj po prostu z poziomu biurka na ręku możemy sobie bez problemu coś podłączyć, no jest to wygodne rozwiązanie. Warto zaznaczyć, że mam tutaj taką technologię jak Low Blue, czyli w skrócie taki filtr światła niebieskiego, który redukuje nam niebieskie światło, tak więc możemy sobie pracować bardziej komfortowo w nocy. Dodatkowo właśnie Power Sensor, o którym wspominałem. No i samo menu, tutaj będziecie mogli to zauważyć na przebitkach. Jest ono naprawdę rozbudowane, możemy tam zmienić bardzo dużo funkcji. Są różne tryby tak naprawdę pracy, tak więc każdy znajdzie coś dla siebie. Z jedynych takich minusów, które mógłbym zauważyć, no to może być właśnie fakt, że nie każdy lubi po prostu przekątną 24 cali. Ja powiem szczerze, że jest to przekątna ok, chociaż ja jestem przyzwyczajony na co dzień do 32 i po prostu na moim biurku ten monitor wydał się taki malutki i ciężko było mi się do tego przyzwyczaić, ale to jest tylko takie moje czepialstwo. Dla większości użytkowników to nie będzie żaden problem.
Po prostu musimy się przyzwyczaić do troszkę mniejszej przekątnej, ale są też dostępne te same monitory w wyższym calażu, tak więc tutaj nie ma z tym problemu. No i ewentualnym minusem może być po prostu panel Full HD. No tutaj ta ostrość jest akceptowalna, nie jest ona wybitna, ja pracuję na co dzień na monitorze 4K, tak więc to zagęszczenie pikseli jest większe, ale tutaj też po prostu do takiej codziennej pracy nie ma z tym żadnego problemu, wszystko jest ostre i wyraźne. Z takich parametrów to warto zaznaczyć, że monitor ma klasę energetyczną E, tak więc no, tutaj jest troszeczkę to dosyć duży pobór mocy, a sam zasilacz jest wyprowadzony na zewnątrz w postaci takiej dość sporej kostki. To jest też minus, ale dzięki temu obudowa monitora jest mniejsza. No i z mojej strony byłoby to wszystko. Ja jestem z tego monitora naprawdę zadowolony. No jest to dla mnie bardzo przyjemny sprzęt do testowania. Umila on pracę, jednak ja lubię pracować na zewnętrznym monitorze, nie lubię pracować na tych 13 calach, które mam w laptopie. To samo przy komputerach, nawet laptopa z Windowsem często podpinam sobie do zewnętrznego ekranu, po prostu ta powierzchnia robocza jest większa i wygodnie się z tego pracuje. Ja ten monitor mogę polecić z całego serca. Jeśli chodzi o cenę, no to cena, którą znalazłem, w prawie wszystkich sklepach są to okolice 1800 zł. No i powiem Wam szczerze, że na to, co oferuje ten monitor, powiedziałbym, że jest to cena akceptowalna, aspirująca do dobrej ceny. Jedyny minus w tej cenie, jaki bym zauważył, no to fakt, że mamy tutaj matrycę Full HD, że nie mamy tutaj matrycy 1440p lub 4K, ale właśnie takie 1440p byłoby idealnym rozwiązaniem, a tak poza tym ten monitor jest naprawdę świetny. Wszystkie rzeczy, o których wspominałem tutaj właśnie, sama matryca IPS, czas reakcji 4 milisekundy, dodatkowo samo podświetlenie 250 kandeli, no jest takie średnie, ale do normalnej pracy jest zupełnie wystarczające, tak więc no, monitor jest po prostu świetny, ja mogę go z całego serca polecić. Z mojej strony byłoby to wszystko. Ja bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie sprzętu do testu w firmie Sarota PR. Materiał nie jest sponsorowany, to jest moja taka subiektywna opinia, po prostu jestem bardzo zadowolony z tego monitora i go chwalę. To myślę, że jest naturalnym krokiem, jeśli coś nam się podoba, jesteśmy z tego zadowoleni, że po prostu wystawiamy temu pozytywną opinię. Tak jest właśnie w tym przypadku. To by było wszystko ode mnie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji kanału, do zapoznania się z moimi innymi filmami. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.